Jest środa, godzina 17. Czas zatem zacząć klub dyskusyjny Piwnica. Dziś mamy wyjątkowego gościa, jak w sumie co tydzień. <laughs> Jest nim Andrzej Ziembowski, konsultant do spraw osób niepełnosprawnych. Witam serdecznie.
Witam.
Czym tak naprawdę zajmuje się konsultant do spraw osób niepełnosprawnych? Dużo ma pan pracy na przestrzeni tych ostatnich miesięcy?
Ja zostałem powołany przez prezydenta Tarnowa w zeszłym roku na stanowisko konsultanta. Myślę, że dojrzeliśmy już wszyscy do tego, żeby po prostu takie stanowisko zajmowała osoba, która po prostu, że tak powiem, czuje ten temat od środka. I powiem szczerze, że na przestrzeni tego roku miałem przyjemność rozmowy i konsultacji, no, blisko 200 osób.
Mhm. A na co najczęściej skarżą się niepełnosprawni w Tarnowie?
Myślę, że problemy, z jakimi się zgłaszają niepełnosprawni, czy opiekunowie niepełnosprawnych, bo też takowych przyjmuję, zgłaszają się przede wszystkim, jak sama nazwa wskazuje, z problemami, z jakimi się napotyka osoba niepełnosprawna, więc na pewno bariery architektoniczne, bariery, że tak powiem, finansowe, zapomogi i tak dalej. No i oczywiście sprzęt rehabilitacyjny, wszelkie sprawy dotyczące osób niepełnosprawnych.
Mhm. Jaką by pan postawił diagnozę? Jest to efekt zaniechania dotychczasowych władz, większość tych problemów osób niepełnosprawnych, czy może brak uwrażliwiania władz i osób otoczenia na problemy osób niepełnosprawnych?
Powiem tak, że ja jestem osobą niepełnosprawną już ponad 30 lat, więc ten przegląd jakby tej sytuacji na tarnowskim podwórku znam od bardzo dawna. Powiem szczerze, że faktycznie, że do jakiegoś 2 lat wstecz małe było zainteresowanie problemami osób niepełnosprawnych w kontekście tym dosłownym takim, że zajmowali się tymi sprawami ludzie, którzy po prostu jakby z urzędu rozpatrywały te sprawy, nie czuły tego tematu, który czasami ludzie przychodzą z takimi problemami, że wystarczy ich wysłuchać i podpowiedzieć taką praktyczną radę. Cieszę się bardzo, że Pan prezydent zauważył potrzebę tego stanowiska i mam nadzieję, że spełniam oczekiwania tutaj ludzi, którzy wiedząc o tym stanowisku, zgłaszają się do mnie bardzo często z takimi intymnymi nawet rzeczami, które po prostu ich nurtują i nie potrafią sobie poradzić z tym. Natomiast, no mówię, mam doświadczenie, mam swoje pomysły na to, jak walczyć z tymi problemami, ponieważ z nieukrywaną satysfakcją powiem, że sam sobie poradziłem bardzo dobrze z tym tematem.
Mhm. Wspomniał Pan właśnie o pomysłach. Sztandarowy, chociaż jeden?
Sztandarowy jeden? Cóż, nie mogę tu się odnieść do tego, żeby był jeden taki pomysł, bo powiem szczerze, że jedynym pomysłem, jakim bym chciał, to chciałbym, żeby osoby niepełnosprawne były po prostu normalnym czynnikiem, który funkcjonuje w społeczeństwie, żebyśmy nie byli zauważani poprzez naszą niepełnosprawność, sam zresztą staram się nie epatować wózkiem i staram się tutaj uczestniczyć w życiu i społecznym, i zawodowym, i towarzyskim w Tarnowie. Ci ludzie wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że nie robię z tego problemu, że w taki sposób los doświadczył mnie, że się muszę poruszać, więc sprzedaję, jakby to w cudzysłowie ująć, tą swoją wiedzę i ten swój stan tym ludziom, którzy mają niestety duże problemy z tym, wpadają często w depresję, w jakieś zamknięcia w tych czterech ścianach. No ja bym chciał tym sztandarowym takim modelem być, że dajmy ludziom wędkę, a my już potrafimy sobie ryby łowić. Coś takiego.
Mhm. Ale przez to, że jest Pan osobą niepełnosprawną, osobą na wózku inwalidzkim, osobom niepełnosprawnym jest łatwiej jakby się z Panem komunikować, bardziej się otwierają. Czy uważa Pan też, że jeżeli to byłby zwykły urzędnik, osoba pełnosprawna, ten kontakt byłby gorszy?
Często, powiem szczerze, ludzie, którzy mnie odwiedzają w Urzędzie Miasta, w którym przyjmuję interesantów, zauważają właśnie, że moja osoba jakby jest przeciwna, nie stwarzam takiego wrażenia urzędnika, więc zresztą sam tutaj też często przedstawiam się, że nie jestem urzędnikiem, jestem osobą, która jakby będąca takim i troszkę spowiednikiem, że tak się nazwę, i tą osobą, która po prostu ma dojście do ludzi, którzy odpowiadają za te sprawy w Tarnowie.
No właśnie, powiedzmy właśnie o tym kontakcie z władzami. Czy Pana stanowisko ma jakieś, realnie przekłada się na decyzje już władz miasta, czy jak Pan też sam wspomniał, jest tylko spowiednikiem, a jednak jest już ta bariera, jeżeli chodzi na linii właśnie Pan a władze miasta?
<clears throat> Ja powiem tak. Pan prezydent jest bardzo uczulony na sprawy, powiedzmy ogólnie rzecz biorąc, niepełnosprawności, ale ogólnie pan prezydent jest uczulony na jakieś rzeczy, które trzeba poprawić, że tak powiem. Ja się cieszę, że pan prezydent obdarzył mnie zaufaniem takim, że mam możliwość i wysłuchiwania tych uwag od osób niepełnosprawnych i ich opiekunów. I mam też swoje sugestie, które przedstawiam i swoje wnioski, które przedstawiam panu prezydentowi. Razem je rozpatrujemy, że tak powiem, już w szerszym gronie i jeżeli jest tylko taka możliwość, a staram się to bardzo szybko załatwiać, żeby ta procedura nie trwała, powiedzmy, bardzo długo, tak jak, bo wiem, że osoba niepełnosprawna z racji swojego problemu jest niecierpliwa i staram się te sprawy rozwiązywać bardzo szybko. Mam przyzwolenie i decyzję pana prezydenta, że mogę zajmować się, mogę jakieś, powiedzmy, decyzje czy podpowiedzi tym ludziom dawać i kierować tymi sprawami.
Mhm.
Także nie czuję tego stanowiska, że jestem jakby taką osobą, którą urząd powołał, żeby powiedzmy sobie, żeby ładnie wyglądało.
Żeby ładnie wyglądało. Mhm. A czym jest dla Pana to wyświechtane już powiedzenie przyjazne dla osób niepełnosprawnych?
Znaczy, jeżeli mógłbym się odnieść do tego słowa przyjazny dla osób niepełnosprawnych, ja uważam, że przyjazny jako samo słowo jest bardzo fajne. Czy dla niepełnosprawnych, no uważam, kultywuję takiej tradycji i takie jest moje podejście i spojrzenie na te wszystkie sprawy, że to, co robimy dla niepełnosprawnych, nie będzie nigdy przeszkadzało zdrowym. Więc tutaj bardzo uczulam pana prezydenta, że jeżeli, zresztą mam takie upoważnienie, żeby się wypowiadać w tym temacie, zresztą żebym audytował instytucje, które powiedzmy są jakby jeszcze niedostępne dla osób niepełnosprawnych. Jak ja to widzę, jak można pomóc ludziom niepełnosprawnym. Myślę, że daję sobie z tym radę po prostu.
Mhm. A jakie jest według Pana najgorsze miejsce w Tarnowie, jeżeli chodzi o tą przyjazność dla osób niepełnosprawnych?
Ja powiem tak, jeżeli spojrzę na swoje życie, czyli zrobię taką refleksję, to zmieniło się bardzo dużo. Dzisiaj niepełnosprawna osoba, tak prawdę mówiąc, to można powiedzieć, że w Tarnowie jest samodzielna. Może nie w każdym przypadku, może w niektórych przypadkach potrzebna jest ta pomoc, ale umówmy się też, że nie każda osoba niepełnosprawna jest w pełni sprawna, jakby, żeby się sama poruszać, więc nie zrobimy na pewno w jednym roku, czy nawet w jednej pięciolatce nie zniesiemy wszystkich barier. Natomiast powiem szczerze, że Tarnów jest według mojego spojrzenia, gdzie mamy przyjemność odwiedzać inne miasta i nie tylko w Polsce, jest miastem przyjaznym. Dużo się robi. Powiem szczerze, że poza dworcem kolejowym, który jest takim dla mnie sztandarowym miejscem niedostępnym dla osób niepełnosprawnych, nie wiem jeszcze, bo miało się to zmienić, że osoba niepełnosprawna mogła się tam gdzieś przemieszczać między tymi peronami, natomiast do takiego wcześniejszego mojego odwiedzenia dworca nie było to poczynione, więc dworzec jest jakby takim najgorszym miejscem.
Mhm.
Natomiast wszystko robimy tutaj według moich też jakby sugestii dla pana prezydenta, żeby wszystkie budynki, które niepełnosprawni mają prawo odwiedzać i w których często muszą przebywać, były dostępne dla niepełnosprawnych. Dużo się robi. Ostatnio mamy też mały sukces, że będą oprzyrządowane jakby windami wszystkie budynki Urzędu Miasta na ulicy Nowej, na ulicy Mickiewicza i na ulicy Voltkamera, więc na pewno ten problem zniknie. No mówię, jest wiele do zrobienia, powiem szczerze. Ja
Choćby budynek przy Bernardyńskiej, który się...
to mówię, są rzeczy takie, które musicie Państwo też wiedzieć, że Tarnów jest miastem starym, nie zbudowanym jakby od podstaw, że te bariery znikają jakby z natury, jakby tak powiem. Miasto jest stare, więc pewne budynki trzeba dużo takiej dobrej woli ze strony i władz, i architektów miejskich, którzy zezwalają też, wydają zezwolenia na takie znoszenie barier. Powiem szczerze, że byłem przygotowany na duże bariery z dostaniem się tutaj do tych jakby starszych budynków. Jest fajnie zrobiony podjazd. Mogę powiedzieć, jestem samodzielny.
Mhm. A rozwijając tą pana myśl, co Tarnów powinien zrobić, żeby podnieść się o tą jeden szczebel jeszcze wyżej, jeżeli chodzi o otwartość na potrzeby osób niepełnosprawnych, bo na pewno nie wszystko jest jeszcze zrobione, co, nie wiem, według pana w pierwszej kolejności powinno się zmienić.
Ja bym powiedział tak, że większa jakby Uwaga wykonawców, którzy po prostu większa sposób konsultacji, bo mówię, dużo się rzeczy robi w mieście bez konsultacji z osobami jakby znającym temat. No, ja nie mówię, że ja muszę być tym człowiekiem, który będzie na wszystko patrzył, bo też nie jestem osobą niepełnosprawną z wszelkimi niepełnosprawnościami, bo trzeba tu też spojrzeć na osoby niewidome, na inne schorzenia niepełnosprawności, więc staram się tutaj według swojej wiedzy podpowiadać, żeby po prostu ten Tarnów był przyjazny.
Mhm.
No mówię, większa dbałość o wykonanie, większy sposób pomyślenia nad wykonaniem czegoś, co później się poprawia 2-3 razy i traci się i czas, i pieniądze. Także myślę, że mam taką nadzieję, że wykonawcy i wszystkie inwestycje, bo pan prezydent zresztą zaznaczył, że wszystkie inwestycje, które będą jakby w tej chwili realizowane w Tarnowie, będę miał prawo i obowiązek jakby audytować i podpowiadać. To wierzę, że pozostawię po sobie jakiś ślad dla przyszłych, dla wszystkich zresztą. To nie, to ja tu wspomnę jeszcze tylko takie jedno zdanie, które wtrąciłem na początku, że nie chciałbym, żebyśmy byli jakby tą grupą ludzi taką szczególną. Ja mówię, życzę sobie od wielu, wielu lat, że chciałbym uczestniczyć w życiu w codziennym, społecznym, kulturalnym, niezauważalnym. W sensie tym, jeżeli mam coś ciekawego do pokazania, niech to będzie przyjęte, że ja to potrafiłem zrobić, nie przez pryzmat kuli, laski białej czy wózka.
Jest ten czas, kiedy czas jest na pytania naszych słuchaczy, widzów. Ktoś ma teraz? Tak.
Andrzej, to Pan wspominał o tym, że jeździ Pan po różnych miastach Polski, tam też konsultuje się z osobami niepełnosprawnymi, też obserwuje całą infrastrukturę tych miast i które miasto byłoby Pana zdaniem takim wzorem do Tarnowa? Mówię o Polsce, jak chodzi o przystosowanie dla osób niepełnosprawnych.
<clears throat>
Czy jest takie miasto w ogóle?
Wiem, że z moich obserwacji na pewno stolica, czyli Warszawa, jest fajnym miastem, takim przyjaznym dla osób niepełnosprawnych. Wiele, wiele po prostu barier architektonicznych jest zniesionych. Znam masę ludzi fajnych, którzy jakby uczestniczą od wielu, wielu lat, jak pan Piotr Pawłowski, który jest prezesem takiego Stowarzyszenia Integracja, który na forum, można powiedzieć, międzynarodowym porusza te sprawy i jest doskonałą osobą, która walczy od wielu, wielu lat z tymi problemami. Wrocław jest bardzo fajnym miastem.
A to pewnie też wynika z tego, że swego czasu prezydentem Wrocławia była osoba niepełnosprawna na wózku, więc też to wynikało jakby z potrzeby, może nie władz, bo nie twierdzę, że musimy się znaleźć w takim położeniu, żeby walczyć o poprawę tego wizerunku i tego podejścia do nas, do osób niepełnosprawnych. Natomiast, no mówię, marzy mi się, żeby państwo, czyli to w cudzysłowie zdrowe społeczeństwo, <clears throat> podchodziło do niepełnosprawności w naturalny sposób, bez jakiejś empatii szczególnej, ponieważ, no mówię, osoby niepełnosprawne już nauczyły się bardzo dużo w kontekście poproszenia o pomoc, o zwrócenie się o kogoś. Natomiast bardzo osoby niepełnosprawne nie lubią tej sztuczności, tego fałszywego, może to jest złe słowo, że fałszywe, bo że osoby zdrowe jakby chciały, naturalnie chciałyby pomóc, ale umówmy się szczerze, że raczej staramy się być samodzielni. To nas nakręca, to nam daje takiego kopa, że tak powiem, do działania, do pracy, Ja mówię, ja jestem od wielu lat aktywnym tutaj członkiem społeczeństwa tarnowskiego. Pracuję od wielu, wielu lat. No, myślę, że będę się starał tutaj stwarzać taką atmosferę w Tarnowie, żeby osoby niepełnosprawne były jakby przyjaźnie postrzegane, żeby nie było fałszywego takiego poklepywania czy sztucznego robienia jakiegoś halo, że się zrobiło jakiś podjazd czy coś. Róbmy to naturalnie. Jeżeli ma być podjazd, on ułatwi życie i niepełnosprawnym, i starszym ludziom, którzy no, społeczeństwo starzeje się. Umówmy się też, że te starsze osoby, które nie mają statutu osoby niepełnosprawnej, też się zdarza tak, że wychodzą z domu, że chcą się przemieścić gdzieś, chcą odwiedzić teatr, czy kino, czy kawiarnię. No myślę, że dorośliśmy już do tego momentu, żeby się integrować bez jakiegoś szczególnego tutaj wrażenia, że ktoś jedzie na wózku i jest jakiś problem.
A z roku na rok zwiększa się jakby ta empatia, to uwrażliwienie osób, mieszkańców na problemy osób niepełnosprawnych?
Znaczy, według moich obserwacji właśnie cieszę się bardzo z tego, że osoby niepełnosprawne są postrzegane jako naturalna jakby wizytówka danego społeczeństwa. No umówmy się, że dzisiaj w Polsce jest około 10% osób niepełnosprawnych, więc to jest olbrzymia armia ludzi i tu nie możemy się oszukiwać, że będziemy odwracać wzrok i nie będziemy tych ludzi widzieć.
Ja mówię, zmieniło się bardzo wiele. Dzisiaj niepełnosprawna osoba ma możliwości studiowania, uczenia się. Są przedszkola integracyjne, są szkoły integracyjne. Natomiast najważniejszą rzeczą, że są ludzie w tej chwili na stanowiskach tacy właśnie z empatią, że jest im właśnie blisko sercu ta cała poprawa, że ja już nie wspomnę tutaj personalnie kto, że pan prezydent, czy powiedzmy inne osoby, które... Ale jest masa urzędników w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, która jest bardzo wrażliwa na te rzeczy. Ja wspomnę tylko nieskromnie <clears throat> moich pracodawców, którzy od 20 paru lat mnie wspomagają jakby w moim życiu, bo również sportowym, w którym <clears throat> osiągałem jakieś tam sukcesy. I dzięki właśnie tym ludziom, którzy postrzegali we mnie potencjał taki, że warto mi pomóc, że warto zainwestować we mnie, ja dzisiaj mówię, jestem normalnym członkiem społeczeństwa. Ja tutaj naprawdę nie widzę siebie, że ja siedzę na wózku, że państwo jesteście, że wyjdziemy razem z tego pomieszczenia i będzie coś innego, tylko myślę, że jest okej.
Mhm. Teraz zaskoczę pana pewnie tym pytaniem. Jak pan ocenia nazewnictwo, jeżeli w szkołach są klasy integracyjne, tak zwane integracyjne? Jest to potrzebne, żeby poniekąd piętnować, wskazywać, że o, tam chodzą na przykład niepełnosprawni, że to nie jest tak jakby tworzenie takiej sztucznej bariery, że są klasy normalne, tak, i klasy integracyjne.
Nie, nie. Powiem tak, ja się spotykam z określeniem szkoły integracyjne.
Mhm.
Jako klasy integracyjne nie spotkałem się z takim określeniem, natomiast cała to słowo integracja, niech ono funkcjonuje u nas. Nie, ja powiem szczerze, że w zeszłym roku był prowadzony taki program, że miałem przyjemność uczestnictwa w programie, w którym odwiedzaliśmy przedszkola, szkoły jako osoby niepełnosprawne i spotkaliśmy się z tymi młodymi tarnowianami, z tymi dzieciaczkami, które, powiem szczerze, bardzo przyjaźnie do nas podchodziły, bo ja powiem szczerze, że błąd tutaj też tkwi w wychowaniu, w edukacji jakiejś, bo przyznam się, <clears throat> przepraszam szczerze, że czasami obserwuję taką scenkę na przykład w centrach handlowym, czy gdzieś, bo mam przyjemność tam powiedzmy się przemieszczać czy coś i nagle idzie rodzic z dzieckiem, powiedzmy mama i dziecko tam jest, no zainteresowało się moją osobą, że ja tam w miarę sprawnie pomykam na tym wózku i coś tam się chce zapytać, a mama tam ostentacyjnie, chodź tutaj, nie trzeba pytać, nie trzeba, ale ja chciałem tutaj właśnie zburzyć te takie narosłe przeciwwskazania, że wózek nie jest jakby, powiem szczerze, jakąś karą losową. Osoba niepełnosprawna też nie jest jakby skazana przez los, że ona jest inna. Bardzo się cieszę właśnie z takich sytuacji, że coś takiego jak szkoły integracyjne, jak przedszkola integracyjne powstają, ponieważ łamiemy te bariery już wśród tych młodych dzieciaków, gdzie one się bardzo fajnie bawią z tymi dziećmi, z tą młodzieżą. Nie widzą właśnie takiej tutaj, tak jak pan wspomniał, barier. No mówię, będę walczył tu z całych sił nad wizerunkiem tego niepełnosprawnego, aktywnego, uśmiechniętego, zadowolonego z życia, bo po prostu no tak jest. No, każdy z nas ma problemy, każdy z nas ma jakieś troski. My może mamy zwiększone te troski poprzez jakąś niesprawność, tam powiedzmy jakieś bóle kogoś dopadają czy coś, ale to mówię, zdrowe społeczeństwo też się boryka z takimi rzeczami, więc no mówię, nie chciałbym, żebyście Państwo po dzisiejszym spotkaniu wyszli, jeżeli mieliście jakieś wątpliwości tutaj, że ja jestem jakimś inną osobą jak wy czy coś, to chciałbym, żeby to było złamane.
No i mam nadzieję, że oglądający nas ludzie również zmienią choćby nawet w części swoje podejście do osób niepełnosprawnych. No i teraz niestety w przykry moment muszę postawić kropkę w pierwszej części. Wiem, że jest jeszcze kilka pytań z sali. Dziękuję za obecność. Naszym i Państwa gościem był pan Andrzej Ziembowski, konsultant do spraw osób niepełnosprawnych. To był 25. Klub Dyskusyjny Piwnica. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.